Siema z rana, zapewne wielu z Was się niecierpliwi. Chciałoby już zobaczyć, jak wygląda City of Lost Blocks w tym momencie. No i w sumie nie mam za dużo do pokazania, bo mm, tak jak podejrzewałem, na początku będzie dużo pracy, mało efektów, później yy, będzie dużo, dużo szybciej, więc yy, odcinki będą obfitsze, ale jeżeli, jeżeli tak bardzo nalegacie, no i przestać nie możecie, no już wam pokażę, co zbudowałem. Mm, zbudowałem to, to co w ostatnim odcinku y, mówiłem, czyli ten budynek tutaj y, stał w tym miejscu, więc y, stał źle. Tutaj zaraz powstanie segment, który y, w rzeczywistości tutaj jest i wszystko będzie tak, jak być powinno. Y, wschód słońca, piękny zresztą. Y, tutaj nic się nie zmieniło. Powymieniałem już pasy, tak jak możecie sobie zobaczyć, tylko nie wiem, czy linii przerywanych nie zrobić, ale to, to już jest mały szczegół. Na środku linii przerywanych. No ale to szczegół, rzeczywiście szczegół. Tutaj straszna konstrukcja. Kolejna, kolejne budynki powstają. No i skupiłem się ostatnio tutaj na tej ulicy i tak sobie dłubałem, dłubałem, dłubałem. I jest jeszcze sporo do wydłubania, że tak powiem. W każdym bądź razie, w każdym razie, przepraszam bardzo za moje dziwne słowo, zdanie, którego zwrot, którego nie ma w rzeczywistości. W każdym razie jest już coraz lepiej. Tutaj to podwórko zaczyna powstawać, które, przez które Tommy przebiegał, jak go bandyci gonili podczas jednej z pierwszych misji, czy nawet yy, bardzo pierwszej misji. Pierwsza to była ucieczka przed bandziorami samochodem, yy, czyli ta była, zdaje się, drugą powóz, yy, jak się woziło ludzi taksówką po mieście, a potem w czasie przerwy bandyci go napadli. Właśnie stąd wybiegał z tej alejki yy, wprost do baru Salieri i, i tutaj to właśnie jest to miejsce. No, spoko, fajnie. Kolejnych kilka budynków, yy, jakieś kolejne segmenty. Staram się je budować tak, żeby się, wiecie, w miarę odróżniały od siebie, żeby miasto nie było płaskie, nudne i niekolorowe. Więc staram się zarówno używać szyb, jak i szkła w oknach, żeby to naprawdę miało jakąś głębię i żeby to po prostu wyglądało całkiem przyzwoicie. Tak samo jak te gzymsy, czy jak to tam się nazywa, nie wiem, nie jestem bobem budowniczym, chociaż mogę sprawiać takie wrażenie. Są różne, są różne, tak jak widzicie, są różne, różnią się od siebie i, i mam nadzieję, że jakoś mi to wychodzi, nie? Więc ym, Więc co? Kolejna ulica powstaje. Yy, cały czas coś tutaj doskakuje, kolejne sklepy. Yy, chata na winklu. Jest tutaj taka sobie, nie wiem co to ma być, ale jest to na mapie, jest to w mieście, więc jest i u mnie. No i tutaj już yy, powstaje dalej kolejna odnoga ulicy. Yy, tutaj jest właśnie, wtedy się wbiega do tej uliczki, yy, do jednej z kilku, które są w tej okolicy. Takie, w sumie to jest takie zaułki yy, w, w osiedlach. No i to tyle. Tyle, no widzicie, jak, jak zresztą widzicie, króciutki odcinek, du-, dużo do, y, było do, długo budowałem, chociaż tak naprawdę nie budowałem aż tak długo, bo większość czasu również musiałem poświęcić na inne moje sprawy. Y, no ale, no ale się buduje, no. I nie zamierzam z tego zrezygnować, bo wiecie co, powiem wam, że jest tu pewna magia, taka magia, która powoduje, że nawet jak mi się nie chce grać, nie chce mi się budować, a wystarczy, że wejdę na tą mapę, to ręce same rwą mi się do budowania i będę robił wszystko, aby ten zapał nie zniknął aż do momentu postawienia ostatniego klocka w tymże mieście i będzie super, nie? Powinno być super. To ja kończę, biorę się dalej za budowanie, wy podziwiajcie, co tu zostało zbudowane, do zobaczyska już niedługo. A, i jeszcze chciałbym wam powiedzieć, że sprawy takie jak latarnie, czy betonowe słupy, na których są umieszczane ogłoszenia, jeden z nich powinien być tu. Ja o tym wszystkim dobrze wiem, ja znam praktycznie każdy szczegół i mam dostęp do każdego szczegółu w tym mieście, więc nie bójcie się, ja nic nie pominę. Mm, ale mimo wszystko za wszelkie uwagi, yy, i komentarze pomagające mi jakoś, yy, w budowie, yy, serdecznie dziękuję. No i to tyle. Teraz to już na pewno to tyle. Do zobaczyska w kolejnym odcinku. Siema, nara, pa.